Większość z nas nieprawidłowo się chroni, a tak naprawdę trochę zawiera kompromis już na starcie, zanim pojedzie na wakacje, czyli trochę będę się chronił, ale z opalenizną muszę wrócić. I to jest stale nieprawidłowe podejście, ponieważ mamy jasną karnację skóry w naszej szerokości geograficznej, w związku z tym musimy stosować kremy z SPF co najmniej o faktorze 20, najlepiej 30 i powyżej. I to, co jest bardzo istotne, żeby powtarzać tę aplikację co 2-3 godziny i stosować produkty, które mają bazę olejku, jeśli zamierzamy często korzystać z wody. Stosujemy dla dzieci filtry mineralne, czyli to są takie, które tworzą powłokę o charakterze lustra na naszej skórze. Należy takie filtry powtarzać, bo właśnie ta szczelność tego lustra jest podstawą do tego, aby mieć poczucie, że jesteśmy prawidłowo ochronieni. Jeżeli dojdzie do oparzenia, to tak naprawdę musimy dbać o to, żeby schładzać skórę i szukać pomocy medycznej. Czym innym jest oczywiście udar cieplny, czym innym jest oparzenie słoneczne, które objawia się zaczerwienieniem skóry, bolesnością, tkliwością, jej obrzękiem, a w stanach bardziej zaawansowanych powstaniem pęcherzy. Ja absolutnie zalecam, aby się zgłosić do lekarza, do dermatologa najlepiej, aby ten mógł wdrożyć leczenie. 3 do 5 takich oparzeń w wieku dziecięcym oraz w wieku do powiedzmy sobie 20 roku życia znacząco zwiększa ryzyko powstawania czerniaka. I my faktycznie obserwujemy duży wzrost zachorowań wśród osób młodych, 20-, 30-, 40-letnich. I tak naprawdę to nam grozi głównie powstawanie raków skóry, powstawanie czerniaków. Dlatego też stosujemy dla dzieci filtry mineralne. Jeżeli chcemy być dłużej na zewnątrz, musimy się chronić.